No a tu mamy widoczek z Pilatusa na Lucernę. Jest moc. A tu było widać przed chwilą kolejkę, którą będziemy zjeżdżać, ale już przejechała. Będziemy zjeżdżać do Kriens, a wyjechaliśmy tam z drugiej strony, od strony Alpen, Alpen Albstadt, a będziemy zjeżdżać tutaj na Kriens. I tam to był pociąg taki zębaty, a to jest kolejka taka w powietrzu. Jest moc. Jak to wygląda. Pozdrawiam, Kris BIEGunka Team. Moc prosto z Pilatus. No i wylądowaliśmy na Pilatusie. Pozdrów widzów.
Hello.
Pokażemy wam, co tutaj widać. O, tą kolejką będziemy zjeżdżać na dół. Do Kriens. Co zamówiłeś?
Pilates Dog.
Pilates Dog. Czekamy na Pilates Dog. Zobaczymy. Tutaj wyjeżdżaliśmy tym, a tam jest dziwna antena. Pilatus Dog z frytkami, a tu bez frytek. Nie można być na Pilatusie i nie zjeść Pilatus Dog. Sosy.